Cześć kochani, witam was serdecznie kolejnego dnia. Wczoraj dojechaliśmy do miejscowości Tomar w centralnej Portugalii i wybieramy się z mamą dzisiaj na zwiedzanie. Nie jest to duże miasto, ale jest bardzo sławne ze względu na zakon templariuszy, czyli zakon chrześcijański, który panował tutaj do połowy dziewiętnastego wieku. Idziemy na stare miasto, podejdziemy pod klasztor, zobaczymy, jak wygląda Tomar. Populacja w miejscowości Tomar to czterdzieści tysięcy ludzi i znajduje się nad rzeką Nabao, na której właśnie pływają sobie ludzie na kajakach. W tamtą stronę są rzymskie łaźnie, bo widziałem znak, a my podążamy do Starego Miasta i powoli będziemy się kierować do klasztoru. No i dotarliśmy do największej atrakcji Tomar. Dotarliśmy do klasztoru Chrystusowego, czyli klasztoru Templariuszy. Zbudowany on został w dwunastym wieku i zamieszkiwany był przez zakon Templariuszy, czyli zakon Chrystusowy. Początkowo te tereny należały do muzułmanów, ale po odbiciu król Manuel powierzył opiekę zakonowi. Wybudowali tutaj klasztor połączony z zamkiem. Wejście tutaj kosztuje dziesięć euro, no i robi ogromne wrażenie, jest on przewielki. Znajduje się tutaj i kaplica, i właśnie pokoje, jak mieszkali rycerze, jak jedli. No jest przepych, zresztą zaraz, zaraz zobaczycie na przebitkach. Jest on jednym z czterech klasztorów w Portugalii wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. W średniowiecznej Europie powstał zakon rycerski, który na stałe zapisał się w historii. Żadna inna organizacja chrześcijańska do dziś nie wywołuje tylu kontrowersji i teorii spiskowych. Zakon Templariuszy, czyli zakon ubogich rycerzy Chrystusa i świątyni Salomona. Powstał w jedenastym wieku jako ramię zbrojne Kościoła i miał chronić pielgrzymów przed innowiercami, przede wszystkim muzułmanami. Pod koniec jedenastego wieku w wyniku wypraw krzyżowych Europejczykom udało zdobyć się Jerozolimę i coraz więcej pielgrzymów udawało się do Ziemi Świętej, a po drodze nierzadko byli okradani i mordowani.
Katolickie zakony powstały, żeby bronić Jerozolimy i pielgrzymów. Celem organizacji była walka, a nie duszpasterstwo, a w ramach inicjacji kandydat prowadzony był do kaplicy, gdzie czekali templariusze. Odbywały się rytuały, w których nikt nie mógł uczestniczyć. O ile na początku rycerze faktycznie walczyli w imię wiary, o tyle z czasem, kiedy o wartości templariuszy zrobiło się głośno w Europie i dobra zaczęły napływać z każdej strony, zakon zaczynał się wzbogacać, a rosnące bogactwo prowadziło do stopniowego upadku zasad. Po upadku Królestwa Jerozolimy w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym pierwszym roku templariusze przenieśli się na Cypr i do Francji, gdzie mieli zapewnione schronienie. Wszyscy już wtedy wiedzieli, że ubodzy rycerze nie są tacy ubodzy. Król Francji, Filip czwarty Piękny, był jednym z ich dłużników. Pożyczył od zakonu więcej pieniędzy niż wartość jego królestwa, a żeby nie oddawać pieniędzy, uknął plan. We francuskich lochach przetrzymywany był jeden z templariuszy oskarżonych o zdradę. Król obiecał mu ułaskawienie, jeśli ten opowie o haniebnych praktykach, które były codziennością w zakonie. Opowiedział on o rzekomych paktach z muzułmanami, praktykach homoseksualnych, pogańskich rytuałach, opluwaniu krzyża i składaniu ofiar z dzieci. Templariuszy aresztowano i skazano na śmierć przez spalenie, a ich majątek podzielono między papiestwo a królestwo. I tu dochodzimy do teorii spiskowej, która mówi, że tylko ich część majątku została podzielona, a reszta razem z wszystkimi tajemnicami jest w posiadaniu ich następców, czyli masonów. Templariusze byli praktycznie w każdym państwie Europy, między innymi w Portugalii, która w średniowieczu była głównie muzułmańska, a sam region pod względem misji przypominał odległą Palestynę. Brali oni udział w chrystianizacji osad, wiosek oraz dużych wspólnot ludzkich. Nawet po upadku zakonu król Dinis zapragnął utrzymać zakon w Portugalii i po negocjacjach z papieżem zmieniono nazwę na Zakon Chrystusa, a zasady i praktyki zostały takie same jak u templariuszów. No i wyszliśmy z klasztoru. Uważam, że warto tutaj przyjść, ale mamo, co myślisz o tym?
Oj, dużo, dużo ciekawostek. Pełen tajemnic.
Dziwnych rzeczy. Niby klasztor Chrystusa, a motywy niekoniecznie takie chrystusowe.
Trochę z mojej bajki. <laughs>
Troszkę tak, troszkę widzieliśmy właśnie motywów ezoterycznych, troszkę właśnie takich chrześcijańskich, troszkę nie do końca chrześcijańskich, jakichś węży dziwnych. Uważam, że warto tu przyjść za dziesięć euro, zobaczyć, sami wyciągniecie wnioski.
Największe wrażenie zrobiła kaplica, która jest przepięknie zdobiona złotem, po prostu przepych, przepych i jeszcze raz przepych po prostu i okno, tak, tak, tak.
Mhm. No i okno. I okno Manuela, no fajne, ale mieszane uczucia. Także zapraszam was tutaj, ocenicie sobie sami.
Zapraszamy.
My wracamy do kampera I jedziemy w kierunku Nazare, zatrzymamy się najprawdopodobniej w Fatimie. Tak właściwie to wam nie pokazaliśmy, gdzie się zatrzymaliśmy tutaj w Tomar, a więc jest tutaj taki stary kemping. On już nie jest kempingiem, kiedyś był płatny, teraz jest za darmo, można tu zrobić cały serwis, jest pełno miejsc. Co prawda jest tu bardzo dużo ludzi, którzy mieszkają na stałe, ale my sobie znaleźliśmy fajne miejsce między drzewkami. Jest woda, jest gdzie opróżnić toaletę, jest gdzie opróżnić szarą wodę. Namiary oczywiście tutaj macie w rogu. My stąd jedziemy i widzimy się w Fatimie.
Dzień dobry, mili. Tu podróże po chmurze, dotarliśmy do miejsca kultu Matki Boskiej Fatimskiej. Właśnie znajdujemy się na wzgórzu Matki Boskiej, gdzie trzynastego maja tysiąc dziewięćset siedemnastego roku było objawienie fatimskie trójga dzieciom i potem przez pół roku co miesiąc trzynastego dnia miesiąca ukazywała się Maryja. Po kilku latach wybudowano tu świątynię, która należy do Kościoła katolickiego. Pragniemy Wam pokazać to miejsce. Miejsce jest ogromne. Zainteresowanie jest bardzo duże, ponieważ akurat dziś przypada sto siódma rocznica.
Plac jest przeogromny, jest naprawdę dużo ludzi. Dookoła są jakieś kapliczki, jakieś figury, krzyże. Idziemy tam w takim jednym miejscu, widzimy takie dwa odpalone ognie. Nie mam pojęcia, co to jest. Idziemy zobaczyć, czy tam coś rozdają. <laughs> No i podeszłyśmy tutaj pod takie miejsce, gdzie jest rozpalony ogień. Ludzie stoją w kolejce, mają w rękach świece, odpalają te świece, a potem w całości wrzucają je w ogień.
Mama! Uciekaj! Uwaga, to tylko kości!
Nawet nie zdążyła.
No to cześć kochani, witamy Was w Nazare. Pewnie część z Was wie, z czego słynie ta miejscowość, a dla tych, którzy nie wiedzą, zaraz wytłumaczę. Są tu największe fale na świecie, sięgają do trzydziestu metrów. Najlepszym okresem na te właśnie trzydziestometrowe fale jest okres od listopada do lutego. Dzisiaj są takie małe. Zapowiadali, że będą sięgały tylko sześć metrów. Dudnią tutaj niesamowicie. Zachodzi tutaj proces taki, to się nazywa jakiś kanion i to tworzy taką jakby rurę przepływową. Tworzą się największe fale. Jest to mekka dla surferów, ale tych najbardziej profesjonalnych, którzy surfują, łapią te największe fale. Obok nich zawsze jest skuter wodny, żeby im pomagać. No ale coś niesamowitego. Ogólnie Nazare jest piękną miejscowością. Za mną znajdują się piękne klify, na których ulokowane jest miasteczko. Idziemy tutaj koło latarni morskiej łapać te największe fale. No masakra, masakra, tu jest taki kocioł i wyobraźcie sobie, że to są małe fale. To są naprawdę, jak na to miejsce, małe fale. One sięgają może, nie wiem, trzech, może czterech metrów. A gdzie tam do trzydziestu normalnie, ale żywioł, patrzcie za mną, łamie kości. Jak chcecie gdzieś popływać w oceanie, to na pewno nie tutaj. Tutaj raczej się wchodzi i walczy z żywiołem. Niesamowite doświadczenie przyjechać, polecam każdemu zobaczyć. No, matka natura jest szalona. Ja jestem w szoku, no piękna sprawa. Kocioł, młyn, masakra. Chciałbym tu przyjechać w listopadzie i zobaczyć te największe fale, bo to już niezapomniane przeżycie musi być. Coś pięknego, polecam.
If you got nothing yet against your name, don't shake.
Pyszne lody. Zjemy loda i idziemy na coś pyszniejszego. Nie będziemy zdradzać na co.
A jak Ci się podoba miasteczko?
Bardzo ładne. Takie typowo wypoczynkowe, ale nie da się kąpać, bo są potężne fale. Tylko można sobie popatrzeć, bo fale są do sześciu metrów dzisiaj. Słuchajcie, za dwie kawy w kawiarence i za jedno ciasteczko, ponieważ Asia niestety nie może, bo nie jada mleka, zapłaciłyśmy całe trzy pięćdziesiąt. No muszę spróbować. Mmm, wyśmienite.
Pyszności.
Po całym tygodniu bez cukru <laughs> jest wyśmienite. Bardzo dobre. Liczyłam na jakąś masę, no ale chyba jeszcze się skuszę.
Dobre, dobre.
Kruche z jabłuszkiem, w cukrze, miam, miam.
Pyszne.
Hmm. Gaś tą kamerę.
No więc my już jesteśmy po kawusi, po ciasteczku. Wybieramy się właśnie na kolejkę. Jest to chyba kolejka kablowa. Zabierzemy Was na górę. Będzie łatwiej dostrzec ten ogrom. Nie ma za wiele turystów. Podejrzewam, że to dlatego, że po prostu tutaj nie da się przyjechać, pokąpać. Nie wiem, czy się nie da, ale tak obstawiam, patrząc na to, co się <laughs> dzieje. Ale widoczek z góry przedni. Naprawdę warto sobie kupić tą kolejkę i tutaj wjechać. Chyba że chce Wam się iść z buta, to warto wejść. Widoczek na ocean z góry i na miasto jest po prostu super. Miodzio. Na górze mamy dużo knajpek, mamy dużo sklepików z pamiątkami. Możemy pochodzić po fajnych punktach widokowych, zobaczyć sobie, jak te wielkie fale wyglądają z góry. Widzieliśmy w ogóle bardzo fajne spoty na kampery. Wydaje mi się, że jeszcze lepsze od naszego parkingu, ponieważ są one bezpośrednio przy morzu. Nie wiem, czy Bartek je widział, czy nie. Nie wiem, czy tam można parkować na noc, ale naprawdę były kozackie i fale wydawały się jeszcze większe, bo one się rozbijały już w oceanie, a nie na samym brzegu. Super, polecam.
Przyszliśmy na zachód słońca, niestety słoneczko jest za chmurami. Ładnie to wygląda, ale nastawialiśmy się niestety na coś innego. Wieje niesamowicie.
Uh, o kurde, o kurde, o kurde, już wam pokazuję. A ty, drogi widzu, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, dziękujemy ci bardzo. Zostaw komentarz o treści Podróże po chmurze. Jeżeli podobają ci się nasze treści, a nie widziałeś ostatniego odcinka, zapraszamy tutaj. A w następnym odcinku zobaczycie... Do zobaczenia następnym razem. Na razie!